Wyobraź sobie biuro, które mieści się w Twojej przeglądarce. Bez kabli, bez pendrive'ów, bez granic. To właśnie jest Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Online. Biuro w chmurze, które zmienia sposób, w jaki pracujemy i uczymy się. W tym kursie nauczysz się tworzyć dokumenty, arkusze i prezentacje w sieci. Dowiesz się, jak współpracować w czasie rzeczywistym, udostępniać pliki i korzystać z mocy OneDrive. Zrozumiesz, czym różni się Office klasyczny od wersji online i dlaczego świat pracy przeszedł właśnie do chmury. Zacznij tam, gdzie kończą się ograniczenia. To twój pierwszy krok do cyfrowej niezależności. Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Online. Biuro w chmurze od zera. Twój nowy sposób na nowoczesną pracę. Zasubskrybuj kanał i dołącz do kursu. Link znajdziesz w komentarzu.